Cześć i czołem, dobrzy ludzie. Siadamy i odpowiadamy na trzy pytania. Pytanie pierwsze. Czy dałoby się sterować łazikiem, na przykład marsjańskim albo księżycowym, zdalnie z orbity? Dałoby się. Czy dałoby się wydrukować na drukarce 3D takiego szczególnego typu, ale jednak szkłem? Dałoby się. A na koniec, czy jeśli mój artykuł naukowy ma zabawny tytuł, to czy będzie go cytowało więcej osób? No i tutaj odpowiedź brzmi: siadamy i czytamy. Badania kosmosu. Chociaż byłoby świetnie i na pewno ekscytująco, gdyby były całkowicie dokonywane przez automaty wyposażone w rozmaite formy sztucznej inteligencji, nie zawsze jest to możliwe. Autorzy tego artykułu opisują sterowanie łazikiem przy pomocy, no cóż, ludzkiej inteligencji, opisując na początku przypadki, w których inteligencja maszynowa może nie wystarczać. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu opisywałem postępy w łażeniu chińskiego łazika księżycowego i opisywałem wtedy, z jaką wielką dumą i słusznie zasłużoną dumą Chińczycy opisywali, że ich łazik przejechał 1 metr autonomicznie. Mimo wszystko jeszcze nie do końca ufamy maszynom. Natomiast dlaczego? No, są sytuacje nieprzewidywalne i oni opisują tutaj prosty przypadek. Wysyłamy coś na Marsa, na Jowisza, na Plutona i wymyśliliśmy w międzyczasie nowe zastosowanie dla tego łazika. Dowiedzieliśmy się czegoś nowego. Ba, sam ten łazik napotkał na jakiś problem, którego nie przewidzieliśmy. Ludzie są naprawdę mimo wszystko świetni w dostosowywaniu się do nowych okoliczności. Inny przypadek wprost już z tego badania. Łapiemy kawałek skały, łapiemy próbkę skały i ta skała nie zachowuje się mechanicznie tak, jak to przewidzieliśmy, tylko inaczej. Jest cięższa albo jest bardziej sypka, zaczyna nam się rozpadać. Człowiek zupełnie o tym nie myśląc, dopasuje sposób chwytania tej próbki tak, żeby mu nie upadła. Nie ma tak dobrze, żebyśmy zaufali z tym sztucznej inteligencji. I tutaj przetestowano taki ciekawy sposób pośredni. Mianowicie łazik poruszający się po jakiejś powierzchni łazi, powiedzmy sobie, sam. Nie ma tam człowieka, czyli to jest bezzałogowy łazik, na powierzchni nie ma, natomiast na orbicie wokół tego ciała znajduje się człowiek i tym łazikiem steruje. I przetestowano to na Ziemi. Został o to poproszony włoski astronauta, latający sobie wesolutko na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, Luca Parmitano, to ten łysy dżentelmen tutaj na zdjęciu. Za chwilę opowiem, jaki sprzęt ma w swych włoskich łapach.
Natomiast inny ciekawy problem do rozwiązania, a mianowicie no mamy Ziemię, mamy Międzynarodową Stację Kosmiczną, która co bodajże 90 minut okrąża Ziemię, natomiast łazik znajdował się gdzieś w jakimś hangarze bodajże w Holandii. No więc jak można sterować tym łazikiem w Holandii, będąc tutaj? Tu wkraczają satelity geostacjonarne. Satelita geostacjonarny to jest taki, który znajduje się w takiej odległości od Ziemi, że kręci się dokładnie w takim samym tempie, w jakim kręci się Ziemia. To jest taka odległość bodajże wynosząca 36 tysięcy kilometrów. Nie pamiętam szczegółowo, ale no, to jest kilka razy więcej niż średnica Ziemi. Czyli Międzynarodowa Stacja Kosmiczna tuż przytulona do Ziemi, bodajże 300 kilometrów nad naszymi głowami. Natomiast można się komunikować dzięki satelitom geostacjonarnym, które krążą wokół Ziemi dokładnie w takim samym tempie, czyli one wiszą nad tym samym punktem Ziemi cały czas. Możemy więc sobie wyobrazić taki scenariusz, w którym wysyłamy na jakąś planetę, niech to będzie Mars, niech to będzie cokolwiek. Oni tutaj piszą o górnictwie kosmicznym, więc możemy sobie spokojnie wyobrazić, że wysyłamy coś na jakąś asteroidę na przykład po to, żeby wydobywać na niej cenne minerały. Więc wysyłamy tam przede wszystkim tak, sondę krążącą wokół tego ciała, na której znajdują się ludzie. Później mamy łazika, który ląduje na powierzchni i on bierze na siebie całe ryzyko. I mamy ileś tam satelitów geostacjonarnych, czy też no, asteroidostacjonarnych, które zapewniają nam telekomunikację. No, myślimy już przyszłościowo. I okej, czy się da? Da się. Udało im się i ogólnie rzecz biorąc eksperyment zakończony sukcesem. Tak wygląda łapa tego łazika. Udało się uchwycić niemal wszystkie próbki skały. Astronauta zadowolony, narzekał troszeczkę na manetkę. W każdym razie da się. Natomiast ile jest problemów do rozwiązania, słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Opowiem wam tylko o jednym, żeby was zachęcić do myślenia jak inżynierowie. Zobaczcie, siedzicie sobie tu na ziemi i macie manetkę sterowniczą. To jest jedna, za chwilę opowiem, co było w drugiej ręce, ale w dłoni trzymacie manetkę sterowniczą i sterujecie. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy to się dzieje, to zgodnie z elementarnymi prawami fizyki, w momencie, kiedy ja naciskam na manetkę, no to manetka naciska też na mnie, prawda? Mógłbym się odepchnąć od joysticka, naciskając na niego. Na Ziemi to nie jest aż taki duży problem, bo cały czas ściąga mnie ku dołowi grawitacja ziemska. Tymczasem na orbicie znajduję się w warunkach mikrograwitacji. Jestem w ciągłym stanie spadania tak naprawdę, wiszę, tak? Stan nieważkości. I co? I mógłbym odfrunąć. Więc ten astronauta, on się unosi cały czas. I okazuje się, że kiedy da się astronaucie na stacji orbitalnej, który jest w stanie nieważkości, joystick, To sterowanie tym jest zupełnie inne, dlatego że on jest popychany dużo silniej. Więc na przykład do rozwiązania był ten problem. Można go przypiąć, ale to trzeba rozwiązać. No więc tu jest dużo problemów do rozwiązania. Najciekawszą rzeczą chyba, którą zrobili, było zastosowanie dwóch manetek, dwóch joysticków. Jedna z nich to była manetka sterownicza. On tam musiał przerzucać się pomiędzy sterowaniem łazikiem i sterowaniem łapą łazika. Natomiast trzymał też, to się nazywa haptic feedback po angielsku, czyli feedback haptyczny, jak mówią niektórzy. Powiedzielibyśmy jakoś ładniej, no coś, co daje informację zwrotną, haptyczną, czyli dotykową. Tylko informacja zwrotna dotykowa to nie brzmi dobrze, no więc feedback haptyczny chyba będziemy mówić. Dotykowy też nie jest dobry, bo tak, mamy telefon, mamy smartfon, dotykam go i on w tym momencie drży. To jest feedback haptyczny, czyli mój zmysł dotyku dostarcza mi informację zwrotną o tym, co się wydarzyło, że tapnięcie było udane. To jest jednowymiarowy feedback haptyczny. Natomiast on otrzymał sześciowymiarowy feedback haptyczny z tego robota. Uwaga, więc trzyma jakąś manetkę. Ta manetka jest sterowana danymi z tego łazika, który znajduje się na ziemi. I jakie dostaje informacje zwrotne? Dostaje tak, trzy informacje o położeniu, czyli w momencie, kiedy łapa tego łazika się opuszcza, to ten astronauta dostaje też taką informację ze strony tego, że następuje ruch w dół, czyli on wie, że następuje ruch w dół. Dół, góra to jest jeden wymiar, przód, tył, lewo, prawo, dostaje trójwymiarową informację zwrotną dotyczącą położenia, ale to nie koniec. Dostaje też trzy informacje o skrętach, czyli ogólnie to urządzenie działa niejako w sześciu wymiarach. I to jest szczególnie istotne. Wyobraźmy sobie tak, chwytam coś, coś jest mi kładzione na dłoni i jeżeli to naciska mocno, to moja dłoń jest skręcana. Czyli nie dość, że dostaję informację, że w dół, to dostaję jeszcze informację o skręcie. I ta manetka zwracała temu astronaucie informację o skręcie pod każdym kątem. Czyli mamy trzy kolejne osie. I to się okazała być bomba, dlatego że w momencie, kiedy ta łapa chwyta jakąś próbkę skały, to ona zaczyna mu się wysmykiwać za przeproszeniem, zaczyna mu naciskać z większą czy mniejszą siłą i w tym momencie się pojawia taki ciekawy problem, no fajnie by było zrobić łapę tego łazika, która jest anatomicznie dłonią ludzką, czy też ręką ludzką. No jeszcze tak dobrze nie ma. No więc dużo fajnych, ciekawych problemów. Udało się to ogólnie rzecz biorąc, jest, że tak powiem, jest odnotowany sukces.
Myślę, czy jeszcze coś tu jest, jakieś tematy techniczne. To jest w ogóle tekst inżynieryjny. Strasznie ciężko się go czyta, napisali go inżynierowie. O, informacja może dla Was ciekawa. Inżynierowie europejscy. To wszystko jest, to nie jest projekt NASA, to jest, słuchajcie, projekt europejski. Co my tu mamy? Niemcy, Holandia, Holandia, Malaga hiszpańska i Szwajcaria. Krótko mówiąc, Europejska Agencja Kosmiczna i przyjaciele zabierają się do teleoperacji w kosmosie. A następnie drukowanie szkłem. Muszę Wam powiedzieć, że mam pewien problem z nazwą drukowanie 3D. W zasadzie to się wszystko nazywa ładnie additive manufacturing, czyli wytwarzanie poprzez dodawanie. Wytwarzanie dodawcze, można by tak bardzo brzydko powiedzieć. Jest tych technik mnóstwo. Najbardziej popularną z nich, dzisiaj jestem chyba mistrzem łyżeczki, najbardziej popularną z nich, którą być może kojarzycie, jest taka, że przesuwa się nad naszym stołem roboczym, przesuwa się głowica. Tu jest takie włókno nazywane filamentem, no i jeździ. I jeździ i natryskuje to, co chcemy wydrukować. Kolejno warstwami to się zestala i powstaje nam figurka 3D. I to rzeczywiście zachowuje się jak drukarka 3D, czyli zwykła drukarka wypluwa tusz, to nam wypluwa, powiedzmy sobie, stopiony filament, to jest jeszcze ok. To, co tutaj opisujemy, w zasadzie nie jest drukarką w żadnym normalnym sensie. Jest techniką produkowania dodawczego. Nie żebym się reklamował, ale pozwólcie, że się zareklamuję. W mojej książce Połącz kropki jest cała długa sekcja poświęcona tym różnym technikom. Streszczam je tam dla Was. Jest tego mnóstwo. Tutaj mamy volumetric. Volumetric Additive Manufacturing, czyli wolumetryczne, objętościowe. Polega to z grubsza na tym, że mamy zbiornik z płynem, który to płyn twardnieje pod wpływem światła. I taką techniką też można produkować warstewkami. Wyobraźmy sobie, że mamy stopiony wosk, który utwardzamy miejscowo w kolejne plasterki, scalamy ze sobą te plasterki, no i powstaje nam w ten sposób jakaś struktura 3D. Tak w ogóle wyglądało pierwsze produkowanie 3D w historii tej technologii. Ale możemy też zadziałać inaczej. Wyobraźmy sobie, że mamy filiżankę wypełnioną płynem, który twardnieje pod wpływem światła i świecimy na niego z różnych stron tak dobranym światłem, żeby świeciło zawsze rzutem tego obiektu, który chcemy wydrukować, na daną płaszczyznę. Czyli no, okej, powiedzmy sobie, że chcemy wydrukować ten oto przystojny dzbanuszek na mleko.
Świecimy z tej strony na tę szklankę tym kształtem dzbanuszka. Potem świecimy tym kształtem dzbanuszka z tej strony. Potem tym kształtem dzbanuszka. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli wszystkimi możliwymi rzutami dzbanuszka świecimy kolejno na to ze wszystkich stron. I jeżeli dobrze dobierzemy dawkę, to ten nasz słój z tym żelem, z tą żywicą tak zwaną, zastygnie nam, wierzcie lub nie, dokładnie w kształt tego dzbanuszka. W praktyce to się robi troszeczkę inaczej, mianowicie nie jeżdżę tym laserem wokół mojej próbki, tylko ten słój obracam 360 stopni i to wygląda pięknie, słuchajcie, to wygląda jak coś ze Star Trek, dlatego że mamy słój wypełniony przeźroczystą żywicą, na który świeci z boku taki, tak to wygląda jakby film puścić, dlatego że to są kolejne przekroje tego obiektu i to nam zastyga i w pewnym momencie powstaje zastygnięta figurka. No więc ludziom tutaj udało się to zrobić ze szkłem. Stworzyli taką mieszaninę składającą się z jednego z tych polimerów, które zastygają pod wpływem światła, w którym niejako rozpuszczone były maleńkie kuleczki ze szkła o średnicy 40 nanometrów, czyli to jest nieprawdopodobnie drobny pył szklany. To gdybyście to wzięli takie coś na palec, to byście nawet nie zauważyli, że to się z kuleczek składa. To jest najdrobniejszy miał szklany. I dużo musieli się namęczyć, tam dodawali kolejne składniki do tego polimeru, żeby to nie zastygło ani za szybko, ani za późno. W każdym razie udało się ostatecznie. I udało im się to stworzyć w skali naprawdę maleńkiej. Oni to nazywają mikro-CAL. W ogóle cała ta technika to jest CAL, Computed Axial Lithography, czyli litografia osiowa. Znowu odsyłam do mojej książki, której tytuł brzmi Połącz kropki. No i zresztą tu mamy to wyjaśnione. Świecimy z różnych kątów na słój. To są różne rzuty tego obiektu, który chcemy wydrukować. Tutaj mamy <laughs> skomplikowany układ laserów odpowiadający za strzelanie tym światłem. No i ostatecznie powstaje nam coś. Powstaje nam coś, co składa się z tego polimeru zastygniętego, ale cały czas mamy tam kuleczki szklane. I co robimy dalej? Podgrzewamy to najpierw do około 600 stopni, żeby wypalić ten polimer. On w temperaturze 600 stopni właściwie się spopiela, ale zostają nam te delikatnie przytknięte do siebie kuleczki szklane, które następnie spiekamy w 1300 stopniach Celsjusza, żeby nam się to lekko stopiło, ale nie spłynęło, tylko żeby one się spiekły, stopiły ze sobą. I powstaje w ten sposób lity obiekt szklany. Czyli to mamy, no oni to nazywają zielona część, brązowa część od koloru, jaki to ma. Czyli to mamy jeszcze z polimerem, to mamy wypieczony polimer, ale kulki szklane, które jeszcze się nie spiekły. Potem to spiekamy i powstaje nam coś ze szkła.
Detale, słuchajcie, poziom detali tego. Tutaj ten scale bar, czyli ten pasek ma 2 milimetry. To, co tu widzicie w tym momencie, to jest takie. To jest mniej więcej tej wielkości. Zobaczcie sobie zresztą, jak wyglądają. O, nieładnie jest mówić idiotko do koleżanki. Jak wyglądają rzeczy zrobione z tego. To są wszystko rzeczy wykonane ze szkła. Znowu te paski mają po kilka, no tu mają milimetr, a na tych trzech ostatnich mają po 200 mikrometrów. Oni uzyskiwali tam detale rzędu kilkudziesięciu mikrometrów, czyli to są już rzeczy niewidoczne gołym okiem. Po co? Bo to jest też istotne pytanie, po co się w to bawić? Cudowne rzeczy można z tym robić. Jest tutaj między innymi wspomniana i bardzo szczegółowo opisana jedna z moich ulubionych dziedzin takiej nowoczesnej technologii, mikrofluidyka, czyli praca z mikroskopijnymi objętościami cieczy. To są zupełnie niesamowite rzeczy, słuchajcie. Na przykład, o, słuchajcie, takie. Patrzcie, patrzcie tu. Tu mamy to na zastosowaniu, czyli mamy płyn płynący sobie stąd tędy, pokolorowali go, żeby było widać, że to jest drożne w środku, czyli wydrukowali takie coś, co jest puste w środku ze szkła. I to ma, czyli to się składa z jakiegoś tam, powiedzmy sobie, cylindra pustego w środku o jakiejś średnicy. Później to się rozdwaja na dwie albo trzy gałęzie. Każda z tych gałęzi na kolejne trzy gałęzie i każda z nich ma mniejszą średnicę wewnętrzną. Czyli powstaje nam coś, czym możemy rozdzielać ciecze w skali mikrometrów i to się potem łączy albo nie łączy. Można tworzyć najróżniejsze tego topologie. Po co? Po co to robić? Na przykład po to, żeby bawić się komórkami żywymi. Od czasu do czasu opowiadam Wam o takich badaniach, gdzie mamy różne populacje komórek i chcemy je zbadać indywidualnie. No to musimy je porozdzielać. No to fajnie by było mieć takie coś, gdzie możemy przepuszczać komórki żywe zanurzone w jakimś roztworze i to jest tak małe, że możemy stworzyć taką, wiecie, taki po prostu ciąg pojedynczych komórek. Jeżeli to stworzymy na tyle małe, że we wnętrzu tej małej pipetki zmieści się tylko jedna komórka na średnicę, to możemy stworzyć cały skomplikowany labirynt, którym będziemy przepompowywać i przepychać pojedyncze komórki. No coś wspaniałego, słuchajcie, możemy sortować komórki. A dlaczego to jest tak ważne, żeby to było ze szkła? Szkło, słuchajcie, tak. Zwróćcie uwagę, że wcześniej oni odpiekali ten polimer w tam 600 stopniach, a szkło podgrzali do 1400 stopni. A no właśnie, my możemy teraz cokolwiek przepuszczamy tymi tunelikami, możemy to podgrzać, jeżeli mamy taką fantazję, do 1000 stopni. I to wytrzyma, a polimer organiczny by nam tego nie wytrzymał. Dalej możemy tym przepuszczać kwasy. Jesteśmy normalnie, bawimy się w chemika. Jeżeli się kiedyś bawiliście w chemika, to wiecie, że nie możecie sobie wpuścić do styropianowego kubeczka kwasu, a możecie sobie go wpuścić, większość kwasów, nawet mocnych, do szklanej.
Do szklanego pojemnika. Więc mamy stabilność termiczną, mamy stabilność chemiczną. Dalej to działają prawa optyki, ponieważ to jest szklane, więc mogę sobie w to poświecić, to jest przeźroczyste. A jest chociażby coś takiego, co się nazywa optogenetyka, gdzie wykonuję różne operacje na pojedynczych nawet komórkach, ale muszę na nie poświecić. Więc jak przeczytałem ten artykuł, to ja się rozjarzyłem cały, zupełnie jak te lasery, które w to wszystko świecą, dlatego że tym można robić. To jest jeden z tych fajnych momentów, kiedy łączą się ze sobą rozliczne, wybitnie zaawansowane technologie. To jest jeden z moich ostatnich koników, stąd książka o nic nie mówiącym tytule Połącz kropki, bo to jest właśnie to. Bierzemy różne technologie i to jest jeden z tych momentów, kiedy one się ze sobą łączą. Takie rzeczy pozwalają nam sterować pojedynczymi komórkami, świecić w nie, robić z nimi najróżniejsze chemie, ale oni nie tylko o tym mówią. Oni na przykład zaczęli robić z tego soczewki, bo to jest ze szkła, to jest gładkie. To jest gładkie, czyli możemy zrobić soczewkę wielkości 100 mikrometrów, jeżeli mamy ochotę, która jest gładka jak lustro. To teraz sobie wyobraźcie, jakie są zastosowania dla optyki. Chcemy zrobić jakąś elektronikę na przykład, która działa i mamy już układ elektroniczny, który ma milimetry. Ostatnio opowiadałem na przykład o tych czujnikach, które są unoszone wiatrem i docierają gdzieś tam i są czujnikami. No fajnie by było mieć soczewkę, która jest soczewką szpiegowską wielkości kilkuset mikrometrów. Voila! Tutaj udało im się zrobić taką soczewkę udającą oko owada. <laughs> Krótko mówiąc, otwiera tu się tyle szkatułek, że to jest coś po prostu niesamowitego. A na koniec odpowiemy na pytanie, które być może zadajecie sobie od dłuższego czasu. Jeśli ten tytuł jest zabawny, to czy mnie zacytujesz? To się może wydawać jako taka wewnętrzna sprawa ze światka naukowego, ale oni przeprowadzili takie badanie, jakie przeprowadzają choćby dziennikarze, analizując, jakie ich tytuły się będą najlepiej klikać. Tytuły z pytaniami, tytuły z konkretnymi liczbami się dobrze klikają, tytuły z nazwiskami albo z nazwami geograficznymi się dobrze klikają. W dużym skrócie powiem Wam tak, w świecie nauki też to działa, natomiast ogólnie rzecz biorąc w niewielkim stopniu. W niewielkim stopniu, ale oni postanowili to zbadać. No i co? I trochę im wyszło, a trochę nie. Powiem Wam tak. Okej, metoda. Metoda była następująca. Przeanalizowaliśmy 2439 artykułów naukowych z dziedziny ekologii i ewolucji, biorąc pod uwagę wszystkie artykuły naukowe z roku 2000 i 2001 z jakichś tam 9 czasopism, wysokiej jakości czasopism. Czemu 2000-2001? Czemu takie pradawne? Dlatego, że mierzone były ich cytowania z ostatnich 20 lat. Czyli mamy 2439 artykułów naukowych i mierzymy, jak często były cytowane w ciągu ostatnich 20 lat, biorąc pod uwagę to, jak zabawne były ich tytuły.
Poprosiliśmy sędziów, bodajże dziesiątkę sędziów, żeby dla każdego z tych tytułów, patrzcie jaka robota, wyznaczyli poziom zabawności tytułu od 0, w ogóle nie jest zabawny, po bodajże 5 jest super śmieszny, chyba żaden z tytułów <laughs> w tej próbie nie był super śmieszny. Ogólnie rzecz biorąc, czasopisma wszystkie były na podobnie poziomem tytule śmieszności, z wyjątkiem czasopisma Trends in Ecology and Evolution, które było znacząco śmieszniejsze od wszystkich innych czasopism naukowych. Gdybyście mieli ochotę opublikować czasopismo z dziedziny ekologii i ewolucji i mieli chrapkę na śmieszny tytuł, to piszcie do Trends in Ecology and Evolution. Ogólnie rzecz biorąc, tytuły nie były śmieszne, czyli z 2400 artykułów naukowych tylko około 400 miało w ogóle śmieszny tytuł, czyli 2000 artykułów naukowych miało zerowy poziom śmieszności tytułu, 400 miało jakikolwiek, natomiast tylko 60 miało jakiś tam poziom śmieszności, że sędziowie konsekwentnie uważali to za w miarę śmieszne. Okej, co z tego wszystkiego wyszło? Właściwie wyszło, że nie. Mamy trzy wykresy, słuchajcie. Mamy trzy wykresy A, B i C. Na wykresie A mamy podstawowy wynik tego badania, mianowicie liczba łącznych cytowań versus przeciętny poziom śmieszności od 0 do 5. Tu mamy punkty tego. I linia jest płaska, a nawet, słuchajcie, nieznacznie spada. Czyli odwołujemy całe badanie. Z tego wykresu wynika ogólnie rzecz biorąc, że śmieszniejsze artykuły nie są bardziej cytowane, a w zasadzie minimalnie mniej, ale na granicy błędu, czyli w zasadzie nie ma wpływu. Natomiast zauważyli inną ciekawą prawidłowość, mianowicie jeśli porównać tak zwane własne cytowania, to jest tendencja spadkowa. Co to oznacza? Oznacza to, że ludzie, którzy napisali jakiś artykuł i nadali mu śmieszny tytuł, będą go później cytowali mniej. Co to może oznaczać? Oni piszą tak. Nie możemy być pewni, co to oznacza, ale może to oznaczać, że ludzie nadają śmieszne tytuły artykułom, z którymi nie wiążą wielkich nadziei. Czyli jeżeli jest jakiś artykuł, który albo im się nie uda, albo nie jest ogólnie ważny, albo w ogóle jest taki sobie, to przynajmniej nadamy mu śmieszny tytuł. I dlatego go później mniej cytują. Więc sami autorzy artykułu wydają się przeczuwać, który artykuł nadaje się do tego, żeby sobie zrobić z niego lekkie pośmiewisko. I na tej podstawie, na podstawie tej hipotezy Przeliczyli to jeszcze raz total slash self, czyli to jest dokładnie to samo, tylko stosunek cytowań wszystkich do własnych. Czyli to jest miara tego, jak bardzo społeczność naukowa poważa dany artykuł w porównaniu z samymi autorami niejako. I tutaj mamy lekką tendencję wzrostową. I oni na podstawie tej lekkiej tendencji wzrostowej napisali artykuł. Natomiast muszę Wam szczerze powiedzieć, że to jest artykuł opublikowany w takim miejscu, które się nazywa bioRxiv. To są niesprawdzone jeszcze, niezrecenzowane artykuły naukowe. Rzadko zdarza mi się cytować Wam coś, co pochodzi z bioRxiv, bo to są jeszcze artykuły, które nie zostały formalnie opublikowane. Tydzień temu te bakterie, geosminy i glizdy, pamiętacie? To co glizdy, nicienie. To, co opowiadałem, to też było na bioRxiv, ale Nature już o tym opowiadało, czyli powiedzmy sobie, że gdzieś tam ktoś w ten artykuł wierzy. Natomiast to jest taka, znowu, to jest taka <laughs> ciekawostka. To jest jeden z tych artykułów, które zasługują na zabawny tytuł. Czyli podsumowując to wszystko, co teraz powiedziałem. Aha, i oni to jeszcze przeliczyli, siłę tego efektu dla tytułów, które są offensive, czyli obraźliwe, dla tytułów, które mają nawiązania kulturowe do filmów, do czegoś tam, tytułów, no, zrobili takie samo badanie dla iluś tam innych cech i ogólnie te efekty gdzieś tam powychodziły, ale minimalne. Więc ich wniosek jest taki. Wygląda na to, że zabawniejsze tytuły artykułów będą nieznacznie bardziej cytowane. Wygląda na to, że tytuły artykułów zawierające nazwy geograficzne, zawierające liczby, czyli wszystkie te same zasady, które znamy z głupich portali internetowych i z klikadełek na Facebooku, działają, ale w minimalnym stopniu. Natomiast ogólnie rzecz biorąc nie, w związku z czym na końcu piszą, ponieważ te efekty są, ale są na tyle słabe, oznacza to, że naukowcy mogą kreatywnie nazywać swoje artykuły naukowe. Bo zauważcie też, że nie było efektu negatywnego. Czyli artykuły o zabawnych tytułach nie były spalone w świecie poważnych naukowców, którzy są ponad takimi rzeczami. Czyli ogólnie rzecz biorąc, z ich badania wynikło tak naprawdę, że treść tytułu nieznacznie wpływa na jego czytelnictwo i na jego późniejsze cytowania, co oznacza, że można sobie troszkę poszaleć. I tyle. Dzięki, kłaniam się nisko i do zobaczenia za tydzień.